Żarty jednak na bok, czas gadać poważnie o tym, jak Danielek zadziałał odważnie. Oj Dana, oj Dana!
Ale głośniej, głośniej!
Uwaga, zaczyna się! Przywiózł do Pawłówki to przepiękne dziewczę i pomyślał sobie, że Mariusz ją zechce.
I razem, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, do białego rana.
Ona zobaczyła, ale mają bydła i w tej jednej chwili urosły jej skrzydła.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, do białego rana.
Mariusz w tym garażu tak lubił przebywać, Emilka zaczęła w końcu go podrywać.
I brawa dla nich! Za ten podryw Emilka, za ten krok.
Ona taka cudna i włosy kręcone, a on taki męski, ręce zabrudzone.
Dzisiaj czyste są, dzisiaj czyste. Oj dana, oj dana, do białego rana.
Oni tak się śmiali, że się siebie bali, z Dominikiem o tym ciągle rozmawiali.
Jest Dominik?
Oj, pokaż się, Dominik.
Oj dana, oj dana, oj dana, do białego rana.
Po długich namowach w końcu się spotkali, przy blasku księżyca sobie buzi dali.
I mogą teraz, brawa, brawa. Oj dana, oj dana, oj dana, do białego rana.
I to całowanie im się spodobało, że zaczęli krzyczeć ciągle nam za mało.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, do
Uwaga! Mariuszek pomyślał, trzeba do jubilera, ile mnie kosztuje ta piękna cholera! Oj dana!
Oj dana!
Szybko więc poleciał i kupił pierścionek i odwagi szukał cały boży. Prawda, Mariusz? Rodzina się cieszy, oni się kochają i na zapowiedzi dużo kasy dają.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, do białego rana.
Duże weselicho tutaj nam zrobili, byśmy z nimi dzisiaj dużo wódki pili, prawda?
A jeszcze dużo jest, kochani, coś słabo wam idzie.
Uwaga, Emilka! Emileczko droga, bądź ty dobrą żoną i z łóżka nie wstawaj nigdy lewą nogą.
Oj dana, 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 oj dana.
Łóżko to rzecz ważna bardzo w małżeństwie i już nie pamiętaj o staropanieństwie.
I razem!
Słabo, słabo. Niech twe serce rośnie, niech twe serce
Bucha, teraz Mariuszkowi
szepnij coś do ucha. Dana, oj dana.
Teraz o Mariuszku sobie pośpiewamy.
Oj, ty przez Emilkę będziesz przeorany.
Oj dana.
Na koparce jeździsz i lubisz pracować, ale nade wszystko żonę swą całować. Prawda? Prawda?